Przeciągnęli mnie po marmurowych podłogach rezydencji mojego męża, trzymając w ramionach moją trzydniową córkę, która krzyczała, i wyrzucili nas obie na mroźny śnieg. Nie wiedzieli jednak, że właśnie odziedziczyłam 2-3 miliarda dolarów i zamierzałam sprawić, że zapłacą za każdy siniak. Nazywam się Maine i oto prawdziwa historia o tym, jak z osoby wyrzuconej jak śmieć stałam się osobą, która zniszczyła całą rodzinną dynastię. Zostańcie do samego końca, ponieważ w momencie, gdy zorientowali się, kim naprawdę jestem, nagranie to stało się wiralem i całkowicie ich zniszczyło. Nie chcecie przegapić tego, co wydarzyło się w sali konferencyjnej. Kliknijcie przycisk subskrypcji już teraz, ponieważ ta zemsta była przygotowywana przez lata. Pozwólcie, że cofnę się do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. 3 dni wcześniej leżałam w szpitalnym łóżku. Moje ciało wciąż dochodziło do siebie po cesarskim cięciu. Ból był nie do zniesienia, ale nic nie mogło się równać z pustką, którą czułam. Mój mąż Brandon nie odwiedził mnie przez 2 dni. Ani razu. Pielęgniarki patrzyły na mnie z politowaniem i szeptały, kiedy myślały, że ich nie słyszę. Powtarzałam sobie, że jest po prostu zajęty pracą i że wkrótce przyjdzie. Byłam taka naiwna. Mój telefon zawibrował. To była moja najlepsza przyjaciółka Sara. Milan, tak mi przykro. Proszę, nie sprawdzaj Instagrama. Oczywiście natychmiast sprawdziłam Instagram i tam to było. Brandon, mój mąż od 3 lat, opublikował zdjęcie z inną kobietą. Była piękna, promienna i wyraźnie w ciąży. Podpis brzmiał: z moją prawdziwą rodziną. Czułam, jak moje serce pęka na milion kawałków, leżąc w szpitalnym łóżku. Nie miałam jednak pojęcia, że to dopiero początek mojego koszmaru. Drzwi szpitala otworzyły się z takim impetem, że uderzyły o ścianę. Podskoczyłam instynktownie, przyciągając do siebie śpiącą córkę. Jako pierwsza weszła matka Brandona, Helena. Zawsze się jej bałam. Była kobietą, która potrafiła zamrozić człowieka jednym spojrzeniem. Za nią była kobieta ze zdjęcia na Instagramie, Cassandra. Miała zadowolony uśmiech na twarzy, a jedną rękę oparła na brzuchu, jakby zaznaczała swoje terytorium. Potem pojawiła się siostra Brandona, Natasza, która wyjęła telefon i już nagrywała. I w końcu ojciec Brandona, Gregory, potężny biznesmen, który zawsze patrzył na mnie, jakbym była brudem na jego drogich butach. Otoczyli moje łóżko szpitalne jak sępy krążące nad ofiarą. Nadal byłam podłączona do kroplówki i ledwo mogłam siedzieć bez bólu przeszywającego mój brzuch. Helena nie traciła czasu.
Wystarczająco długo rujnowałaś życie mojego syna, powiedziała, a jej głos ociekał jadem. Cassandra wystąpiła naprzód i nigdy nie zapomnę tego, co powiedziała. To dziecko nawet nie jest jego. Zrobiliśmy potajemny test DNA. W mojej głowie zapadła cisza. Jakie badanie DNA? Kiedy? Jak? Zanim jednak zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Gregory rzucił mi na kolana stos papierów. Podpisz dokumenty rozwodowe, albo zabierzemy dziecko, a ty nie dostaniesz nic. Spojrzałam na dokumenty drżącymi rękami. Wszystko pływało mi przed oczami. Natasza nadal filmowała, śmiejąc się z moich łez. To będzie miało mnóstwo wyświetleń, powiedziała. Helena pochyliła się blisko mnie. Podpisz to teraz, albo zadzwonimy do opieki społecznej i powiemy, że jesteś niestabilna psychicznie. Mamy lekarzy na pensji, którzy powiedzą wszystko, co im każemy. Byłam odurzona lekami, wyczerpana, cierpiąca i przerażona. Zamierzali zabrać mi dziecko. Podpisałam więc. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że ledwo mogłam trzymać długopis. Wtedy Cassandra zaczęła się śmiać. Naprawdę się śmiała. Naprawdę myślałaś, że taka nikogo nieznacząca osoba jak ty może zatrzymać Kingstona? Powiedziała. Wtedy powiedziały mi prawdę. Brandon ożenił się ze mną w ramach zakładu. Zakładu z kolegami ze studiów. Dostał 100 000 dolarów za poślubienie najbiedniejszej dziewczyny na kampusie i sprawdzenie, jak długo to wytrzyma. 3 lata mojego życia. 3 lata miłości, oddania, tak bardzo starając się być wystarczająco dobra dla jego rodziny. To wszystko było żartem, ale oni jeszcze ze mną nie skończyli. Helena nalegała, żebym przyszła do rezydencji Kingstonów, żeby zabrać swoje rzeczy. Nie miałam wyboru. I tak tego samego dnia zostałam wypisana ze szpitala. Szpital potrzebował pokoju. Owinęłam więc moją malutką córeczkę cienkim kocykiem, który dał mi szpital, i poszłam do miejsca, które przez 3 lata nazywałam domem, wiedząc, że już nigdy nie będę tam mile widziana. Rezydencja Kingstonów była ogromna, zimna i zawsze wydawała mi się bardziej więzieniem niż domem. Kiedy po raz ostatni przechodziłam przez te korytarze, powróciły wspomnienia. Wszystkie te kolacje, podczas których Helena kazała mi obsługiwać gości jak najemnej pomocy. Mały pokój na tyłach domu, w którym spałam, ponieważ główna sypialnia była dla mnie zbyt dobra. Ubrania po starszym dziecku, które musiałam nosić, podczas gdy Natasza chodziła w markowych strojach. Przypomniałam sobie, jak Helena uderzyła mnie przed ich przyjaciółmi, ponieważ zawstydziłam rodzinę, wspominając o śmierci mojej matki. Gregory roześmiał się i powiedział: powinnaś nam codziennie dziękować za to, że pozwalamy śmieciom mieszkać w naszym domu.
Kiedy dotarłam do swojego pokoju, wszystko już zniknęło. Moje ubrania, książki, kilka osobistych rzeczy, które posiadałam, wszystko wyrzucone do śmietników na zewnątrz. Znalazłam je tam, przemoczone i zniszczone. Biżuteria mojej matki, jedyna rzecz, która mi po niej pozostała, zniknęła. Później dowiedziałam się, że zabrała ją Natasza. Moje zdjęcia ślubne paliły się w kominku na dole. Ktoś wrzucił je tam, jakby były niczym. Spakowałam to, co udało mi się uratować, do jednej małej torby. Moja córka płakała, była głodna i trzeba było ją przewinąć. Ale zanim zdążyłam wyjść, głos Heleny rozbrzmiał w całej rezydencji. Wszyscy do głównego holu. Serce mi zamarło. Wiedziałam, że to jeszcze nie koniec. Cała rodzina Kingstonów czekała tam. Helena stała pośrodku jak królowa na dworze. Brandon też tam był, stojąc obok Cassandry z ramieniem owiniętym wokół niej. Nawet nie spojrzał na mnie. Zanim odejdziesz, powiedziała Helena zimnym, ostrym głosem. Uklękniesz i przeprosisz za zmarnowanie 3 lat naszego czasu. Stałam tylko tam, trzymając płaczące dziecko, zbyt zszokowana, by się ruszyć. Powiedziałam, klękaj, powtórzyła. Potrząsnęłam głową. Nie wiem, skąd wzięłam odwagę, ale powiedziałam nie. Twarz Gregoriego poczerwieniała z gniewu. Skinął głową dwóm ochroniarzom, których nigdy wcześniej nie widziałam. Wielkim mężczyznom. Chwycili mnie za ramiona, a ja zaczęłam krzyczeć. Proszę, mam dziecko, proszę, nie krzywdźcie jej. Ale oni nie przejmowali się tym. Wyrywali mi córkę z rąk i przekazali ją jednemu z nich. Potem zaczęli mnie ciągnąć. Ból był potworny. Czułam, jakby szwy po cesarskim cięciu się rozrywały. Czułam, jak coś ciepłego i mokrego rozlewa się po moich ubraniach. Krew. Krwawiłam. Ciągnęli mnie po marmurowej podłodze, jakbym była meblem. Moja córka krzyczała tym okropnym płaczem noworodka, który wciąż nawiedza mnie w koszmarach. Natasza nagrywała wszystko, śmiejąc się tak mocno, że ledwo trzymała telefon. Cassandra stała z zadowolonym uśmiechem, przytulona do Brandona, który tylko patrzył martwym, pustym wzrokiem. Kiedy dotarli do drzwi wejściowych, zobaczyłam na zewnątrz zamieć. Śnieg padał tak gęsto, że nie można było nic zobaczyć na odległość metra. Temperatura musiała wynosić poniżej 15 stopni. Otworzyli te ogromne drzwi, a lodowaty wiatr uderzył mnie jak policzek. Helena podeszła do mnie, spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: To jest miejsce, gdzie należy śmieci.
Potem rzucili mnie. Naprawdę rzucili mnie ze schodów rezydencji. Próbowałam skulić się, aby się chronić, ale uderzyłam mocno o kamienne schody. Największy wpływ odczuło moje ramię. Ból przeszył całe moje ciało. Moja torba poleciała za mną, a wszystkie moje rzeczy wysypały się na śnieg. Ochroniarz rzucił mi moją krzyczącą córkę, a ja ledwo ją złapałam. Natasza krzyknęła z progu: nie wracajcie, bo wezwiemy policję za wtargnięcie. Potem drzwi zatrzasnęły się z hukiem, który rozbrzmiał echem na pustej ulicy. Siedziałam na śniegu, a krew plamiła białą ziemię wokół mnie, a moja córka krzyczała w moich ramionach. Nie miałam telefonu. Zabrali mi go. Nie miałam pieniędzy, płaszcza, tylko cienką szpitalną koszulę i parę butów, które były już przemoczone. Chciałam umrzeć właśnie tam. Naprawdę. Ale płacz mojej córki przypomniał mi, że nie mogę się poddać. Musiałam przeżyć dla niej. Nie wiem, jak długo błąkałam się po tej zamieci. Moje ciało przestawało funkcjonować. Ledwo czułam palce. Moja córka ucichła, co przerażało mnie bardziej niż jej płacz. To nie jest normalne. Niemowlęta nie milkną po prostu na mrozie. Upadłam w pobliżu latarni, gotowa zamknąć oczy i pozwolić, by wszystko się skończyło. Wtedy zobaczyłam światła. Trzy czarne, drogie samochody pojawiły się znikąd. Starszy mężczyzna w nieskazitelnym garniturze wysiadł, trzymając parasol. Pani Menchen, powiedział, dzięki Bogu, że panią znaleźliśmy. Nie mogłam nawet mówić. Po prostu trzymałam córkę i płakałam, podczas gdy ten nieznajomy i zespół lekarzy podbiegli do nas. Owinęli nas ogrzewanymi kocami, wsadzili do samochodu i zawieźli do prywatnego szpitala. Naprawdę ładnego. Nie przypominało to miejsca, z którego właśnie mnie wyrzucono. Kiedy się obudziłam, byłam w pięknym pokoju. Moja córka była na oddziale intensywnej terapii noworodkowej, ale lekarze zapewnili mnie, że wszystko będzie dobrze. Była tak bliska hipotermii, że jeszcze 10 minut i umarłaby. Rodzina Kingstonów prawie zamordowała moją córeczkę. Starszy mężczyzna siedział na krześle obok mojego łóżka. Nazywam się Harrison, powiedział łagodnym tonem. Jestem adwokatem twojego dziadka i musimy natychmiast porozmawiać. To, co mi powiedział, zmieniło wszystko. Moim dziadkiem był William Chen. Nigdy go nie znałam. Moja matka uciekła z rodziny, kiedy byłam jeszcze niemowlęciem, po jakiejś kłótni. Zmieniła nasze nazwiska, ukrywała nas i zmarła 5 lat temu, nie nawiązując ponownie kontaktu ze swoim ojcem.
Ale William Chen nigdy nie przestał nas szukać. Zbudował ogromne imperium warte 2,3 miliarda dolarów, obejmujące nieruchomości, technologie, produkcję i hotelarstwo. Znalazł nas rok temu, ale chciał poczekać z ujawnieniem się do czasu narodzin mojego dziecka. Obserwował nas z daleka, widząc wszystko, co robiła mi rodzina Kingstonów. 5 dni temu miał zawał serca i zmarł, ale przed śmiercią zostawił mi wszystko, całe swoje imperium, wszystkie 2-3 miliarda dolarów. Pan Harrison wręczył mi list napisany pismem mojego dziadka. Przez łzy przeczytałam. Moja droga wnuczko, zawiodłem twoją matkę, ponieważ byłem zbyt dumny i uparty. Ciebie nie zawiodę. Przejmij to imperium i pokaż im, co naprawdę oznacza krew Chenów. Nigdy więcej nie kłaniaj się nikomu. Pan Harrison wszystko wyjaśnił. Test DNA, który pokazała mi rodzina Kingstonów, był całkowicie fałszywy. Przekupili lekarza. Zakład Brandona z przyjaciółmi został nagrany na wideo. Firma rodziny Kingstonów poniosła poważną porażkę. Byli prawie bankrutami i mieli 50 milionów dolarów długów u różnych wierzycieli. A teraz najdziwniejsza część. Gregory Kingston złożył niedawno wniosek o duży kontrakt z Chen Global Industries. Moja firma, Helena's Boutique Chain, wynajmowała powierzchnię od nieruchomości, które teraz posiadałam. Agencja modelek Nataszy była finansowana przez jedną z moich inwestycji zależnych, a cała finansowa egzystencja rodziny Kingstonów zależała ode mnie, a oni nie mieli o tym pojęcia. Spojrzałam na pana Harrisona i poczułam, że coś się we mnie zmieniło. Przestraszona, złamana dziewczyna, którą wyrzucono na śnieg, zniknęła. Zastąpiło ją coś zimniejszego, twardszego, ostrzejszego. Powiedz mi wszystko o ich działalności, powiedziałam. Każdy najmniejszy szczegół. Kolejne 2 miesiące były zamazanym okresem przemiany. Rzuciłam się w wir nauki wszystkiego o imperium mojego dziadka, strategii biznesowej, działalności firmy, negocjacjach, grach o władzę. Zapisałam się nawet na kurs samoobrony, ponieważ nie chciałam już nigdy czuć się bezradna. Kupiłam drogie garnitury w kolorze szarym i białym. Nauczyłam się, jak wejść do pomieszczenia i przejąć nad nim kontrolę. Moja córeczka Luna miała do dyspozycji cały zespół niań, najlepszą opiekę, jaką można było kupić za pieniądze. Zostałam prezesem Chen. Podczas każdego spotkania biznesowego Kadra kierownicza albo mnie się bała, albo szanowała, zazwyczaj jedno i drugie. Ale ja nie tylko się uczyłam, ja knułam. Zespół pana Harrisona pomógł mi wykupić wszystkie długi Kingston Industries. Każdy grosz z tych 50 milionów dolarów. Teraz były one moją własnością i mogłam zażądać ich spłaty, kiedy tylko zechcę. Kazałam moim ludziom ujawnić informacje o prawdziwym wieku Nataszy i wszystkich operacjach plastycznych, o których kłamała. Jej kariera modelki załamała się z dnia na dzień. Butiki Heleny zaczęły otrzymywać zawiadomienia o naruszeniach przepisów dotyczących bezpieczeństwa i limitów liczby klientów. Moi prawnicy zadbali o to, aby wszystko było całkowicie legalne i idealnie zgrane w czasie. I Cassandra. Moi śledczy zbadali jej przeszłość i odkryli, że naprawdę nazywa się Candy Thompson. Była oszustką, która przed Brandonem wyłudziła pieniądze od trzech bogatych mężczyzn. Nawet nie była w ciąży. Fałszywe USG. Cała ta historia była kłamstwem. Rodzina Kingstonów rozpadała się, a oni nawet nie wiedzieli, że to ja za tym stoję. Agencja Nataszy zerwała z nią współpracę, a ona stała się popularnym tematem w mediach społecznościowych z niewłaściwych powodów. Butiki Heleny nie przechodziły kontroli, a jej prawnicy nie potrafili zrozumieć dlaczego. Prawdziwa tożsamość Cassandry została ujawniona anonimowo w internecie. Kiedy Brandon się o tym dowiedział, ich związek się rozpadł. Gregory codziennie otrzymywał groźby od windykatorów. Byli zdesperowani, a ja właśnie tego chciałem. W końcu Gregory otrzymał e-mail, o który tak bardzo się modlił. Spotkanie z dyrektorem generalnym Chen Global Industries. Umowa, która uratowałaby całą jego firmę. Rodzina Kingstonów świętowała, jakby już wygrali. Obserwowałam ich dzięki zainstalowanym przeze mnie kamerom monitorującym. Helena powiedziała: dzięki Bogu, że ta śmieciara zniknęła. W końcu jesteśmy od niej wolni. Natasza zaśmiała się i powiedziała: ciekawe, co się z nią stało. Pewnie leży martwa gdzieś w rowie. Cassandra, nawet wiedząc, że jej kłamstwa wychodzą na jaw, dodała: kogo to obchodzi? To była nikogo. Uśmiechnęłam się do ekranu. Cieszcie się ostatnimi dniami spokoju, szepnęłam. Nadchodzi burza. Rankiem w dniu spotkania starannie dobrałam strój. Elegancki biały garnitur, włosy ściągnięte z tyłu głowy, minimalny makijaż z wyjątkiem ciemnoczerwonej szminki. Spojrzałam na swoje odbicie w lustrze i ledwo rozpoznałam kobietę, która na mnie patrzyła. Wyglądałam na osobę pełną mocy. Wyglądałam na osobę zamożną. Wyglądałam na osobę, z którą nie ma żartów. Idealnie.
Rodzina Kingstonów przybyła do siedziby Chen Global, wyglądając na zaniedbaną. Gregory miał na sobie stary garnitur, który nie pasował już do niego. Biżuteria Heleny była ewidentnie fałszywa. Natasza wyglądała na zmęczoną, jakby nie spała od wielu dni. Brandon miał wyraźnego kaca. Wyglądali tak, jak na to, kim byli. Rodziną desperacko trzymającą się ostatnich resztek swojego statusu. Recepcjonistka wysłała ich na 45. piętro. Wyobraziłem sobie, jak stoją w windzie, zdenerwowani, ale pełni nadziei, myśląc, że to spotkanie ich uratuje. Winda otworzyła się na moim piętrze, całym ze szkła i stali, z widokiem na miasto. Zaprowadzono ich do sali konferencyjnej z oknami od podłogi do sufitu i ogromnym stołem. Siedziałem na czele stołu, odwrócony od nich, patrząc na miasto, które teraz częściowo należało do mnie. Kazałem im czekać, zastanawiać się. Potem powoli obróciłem krzesło. Witaj, Gregory. Helena, Natasza i Brandon. Trzeba było widzieć ich miny. Gregory zbladł, jakby zobaczył ducha. Helena zemdlała na miejscu w sali konferencyjnej. Natasza musiała ją podtrzymać. Brandon po prostu zamarł, z otwartymi ustami, nie mogąc wydobyć z siebie ani słowa. Dla was to przewodnicząca Chen, powiedziałam chłodno. Proszę usiądźcie. Ochroniarze stanęli przed wyjściami. Nikt nie mógł wyjść. Wstałam i powoli okrążyłam stół. Tysiące razy przećwiczyłam tę scenę w głowie. 2 miesiące temu, zaczęłam spokojnym, zimnym głosem, wyrzuciliście mnie i moją córkę na śnieżną zamieć. Za mną zapalił się ogromny ekran. Poprosiłam swój zespół, aby odzyskał wszystkie nagrania z kamer bezpieczeństwa z rezydencji Kingstonów, zanim zdążyli je skasować. Każda sekunda mojej upokorzenia była odtworzona w krystalicznie czystej jakości. Zasadzka w szpitalu, poniżenie w rezydencji, ciągnięcie mnie po marmurowych podłogach, podczas gdy ja krzyczałam, moje dziecko płakało, zrzucenie mnie ze schodów, krew na śniegu. Helena obudziła się w tym momencie i kiedy zobaczyła nagranie, zaczęła płakać. Natasza próbowała wydukać jakieś wymówki. Nie pozwoliłam jej na to. Zamknij się, powiedziałam, a mój głos zabrzmiał jak grzmot. W całym pomieszczeniu zapadła cisza. Słychać było nawet upadającą szpilkę. Otworzyłem folder i przesunąłem dokumenty po stole.
Powiem wam, co się teraz stanie, powiedziałem. Najpierw spojrzałem na Gregoriego. Posiadam wszystkie wasze długi. 50 milionów dolarów. Termin spłaty upływa natychmiast. Macie 48 godzin na spłatę całej kwoty albo przejmę wszystko. Twoja firma, rezydencja, samochody, każdy majątek. Twarz Gregora stała się purpurowa. Próbował coś powiedzieć, ale kontynuowałem. Helena, powiedziałem, zwracając się do mojej byłej teściowej. Twoje butiki znajdują się na mojej nieruchomości. Zostajesz eksmitowana. Ze skutkiem od dzisiaj. Ponadto pozywam cię za kradzież biżuterii mojej matki. Pozew na 5 milionów dolarów. Moi prawnicy skontaktują się z tobą. Następna była Natasza. Zniszczyłam twoją karierę modelki, ponieważ sfilmowałaś moją najgorszą chwilę dla rozrywki. Chciałaś, żebym stała się popularna w sieci dzięki upokorzeniu. Teraz to ty jesteś popularna w sieci jako oszustka. Aha, i ta agencja modelek, dla której pracowałaś, kupiłam ją w zeszłym tygodniu. Zwalniam cię. Potem zwróciłam się do Brandona. To był mężczyzna, którego kochałam, mężczyzna, któremu ufałam, mężczyzna, który patrzył, jak wrzucają mnie do śniegu i nic nie powiedział. Test DNA był sfałszowany. Powiedziałam mu, Luna jest twoją córką, a ty porzuciłeś ją, gdy miała 3 dni. Mam pełną opiekę nad nią i nigdy więcej jej nie zobaczysz. Poza tym to wideo, na którym ty i twoi przyjaciele obstawiacie zakład o poślubienie mnie, jutro rano trafi do wszystkich głównych mediów. Cały świat dowie się, jakim naprawdę jesteś człowiekiem. Brandon całkowicie się załamał. Zaczął płakać, a właściwie szlochać, wyciągając rękę w moim kierunku. Cofnęłam się, jakby był trucizną. Nie, powiedziałam, ale nie skończyłam. I Cassandra, powiedziałam, wyświetlając na ekranie aktualności na żywo. A raczej Candy Thompson, oszustka, kobieta, która oszukała 3 mężczyzn przed Brandonem. Kobieta, która udawała ciążę za pomocą fałszywego USG. W wiadomościach pokazano, jak policja aresztowała Cassandrę przed rezydencją Kingstonów dokładnie w tym momencie. W tej chwili jest aresztowana za oszustwo. Pochyliłam się blisko Brandona, na tyle blisko, że tylko on mógł mnie usłyszeć. Powiedziałeś mi, że jestem nikim. Nikim. Śmieciem. Wyprostowałam się i powiedziałam na tyle głośno, żeby wszyscy mogli usłyszeć. Ale śmieć nie jest właścicielem imperium wartego miliardy dolarów. Śmieć nie niszczy dynastii. Nie wyrzuciłeś śmieci, Brandon. Wyrzuciliście królową, a teraz jesteście skończeni.
Miesiąc później rezydencja Kingstonów została zajęta i sprzedana na aukcji. Kingston Industries zbankrutowało i całkowicie zakończyło działalność. Gregory pracował jako kierownik sprzedaży w małej firmie. Upokorzona i załamana Helena mieszkała w małym mieszkaniu, bez butików, bez statusu, bez niczego. Natasza stała się katastrofą w mediach społecznościowych. Nikt nie chciał jej zatrudnić. Brandon rozwiódł się z Cassandrą, gdy prawda wyszła na jaw, a teraz mieszkał w małym mieszkaniu swoich rodziców i pracował jako dostawca, aby przeżyć. Cassandra trafiła do więzienia pod wieloma zarzutami oszustwa. Tymczasem moje imperium kwitło. Rozszerzyłam działalność na nowe rynki. Forbes opublikował artykuł o mnie. Tajemnicza prezeska, która pojawiła się znikąd. Luna była zdrowa, szczęśliwa i piękna. Przekazałam 10 milionów dolarów na schroniska dla kobiet w imieniu mojej matki. A nagranie z monitoringu, na którym widać, co zrobiła mi rodzina Kingstonów, stało się wiralem. Obejrzano je 50 milionów razy. Rodzina Kingstonów stała się światowym symbolem okrucieństwa i karmy. Wszyscy znali ich twarze. Wszyscy wiedzieli, co zrobili. Myśleli, że złamanie mnie będzie łatwe. Myśleli, że zniknę cicho w śniegu i nikt nigdy więcej o mnie nie usłyszy. Ale ból nie łamie wszystkich. Czasami sprawia, że stają się silniejsi niż przedtem. Moja córka dorastając będzie wiedzieć, że nikt, absolutnie nikt nie ma prawa mówić ci, ile jesteś warta. Tylko ty o tym decydujesz. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij przycisk Lubię to. Subskrybuj i włącz powiadomienia, bo historia zemsty z przyszłego tygodnia jest jeszcze bardziej szalona niż ta. Napisz w komentarzu, co zrobiłbyś rodzinie Kingstonów. Udostępnij ten film komuś, kto powinien go zobaczyć. Nie jesteś śmieciem. Nie jesteś nikim. Jesteś potężny. I nie pozwól nikomu wmówić ci czegoś innego. Najlepszą zemstą nie jest przemoc. Najlepszą zemstą jest osiągnięcie takiego sukcesu, że twoi wrogowie nie będą mogli cię już tknąć. Tumin. Bądź silny, bądź zaciekły i nigdy nie pozwól im zobaczyć, jak się załamujesz.